Surreal.
Tu się suko liczy guap, bo tu chodzi o pieniądze. Tu się suko robi trap, a nie śpiewa gdzieś za drobne. Tutaj suko jest mój świat, twoje dupsko tu nie siądzie. Nie podpasowałaś nam, no to masz bana na koncert. Tu się suko liczy guap, bo tu chodzi o pieniądze. Tu się suko robi trap, a nie śpiewa gdzieś za drobne. Tutaj suko jest mój świat, twoje dupsko tu nie siądzie. Nie podpasowałaś nam, no to masz bana na koncert.
Zrobię guap, mamo, nie musisz się martwić. Wysę krew ze sceny, dziwko, zrobię to jak wampir. Gdy idziemy miastem, suki mogą tylko patrzeć. Rzucam ci na dekolt banknot i zaczynasz tańczyć. Podczas seksu snap, dziwko, robię guap. Podczas seksu snap, teraz robię guap. Teraz robię skład, jak w studio robię trap. Daj koleżankom znać, że zrobię tu pull up. Robię guap, ho, wsiadam w Phantom. Znikam jak fantom, jak mieszam kodę z Fantą. Co? Ej, hola, hola, jak mieszam kodę z Fantą. Ej, Lily what? Lily what? Lily what? Lily what? Lily what? Zrobię guap. Lily what? With a Glock, 100 block, ej.
Tu się suko liczy guap, bo tu chodzi o pieniądze. Tu się suko robi trap, a nie śpiewa gdzieś za drobne. Tutaj suko jest mój świat, twoje dupsko tu nie siądzie. Nie podpasowałaś nam, no to masz bana na koncert. Tu się suko liczy guap, bo tu chodzi o pieniądze. Tu się suko robi trap, a nie śpiewa gdzieś za drobne. Tutaj suko jest mój świat, twoje dupsko tu nie siądzie. Nie podpasowałaś nam, no to masz bana na koncert.
Przyszedłem po guap, nie przyszedłem po nią. W twoich oczach strach, lepiej dzwoń po pomoc. W głowie wciąż pytanie, czy skończę z koroną. Ty możesz przekazać ziomom, że krzyże na blokach płoną. A co noc gram pęka, co chcę to mam w rękach. Robię sobie trap w nerwach, ty na koncert brak miejsca. A jak cię nie znam, typie, nie zbiję ci pięć. Suko, nie chodzi o miłość, chodzi tu o seks i o cash. Dobrze wiesz, zrobię go to złapię wdech. Ciężki sen, ciężki łeb, na to towar palec bled. Zrobię cash, dobrze wiesz, zrobię go to złapię wdech. Ciężki sen, ciężki łeb, na to towar palec bled.
Tu się suko liczy guap, bo tu chodzi o pieniądze. Tu się suko robi trap, a nie śpiewa gdzieś za drobne. Tutaj suko jest mój świat, twoje dupsko tu nie siądzie. Nie podpasowałaś nam, no to masz bana na koncert. Tu się suko liczy guap, bo tu chodzi o pieniądze. Tu się suko robi trap, a nie śpiewa gdzieś za drobne. Tutaj suko jest mój świat, twoje dupsko tu nie siądzie. Nie podpasowałaś nam, no to masz bana na koncert.